A czy spotkałaś się z takimi sytuacjami, że dziecko prosiło o terapię swoich rodziców, a rodzice go nie wysłali?
Mm, tak, tak, tak. Takich, takich e, przykładów im dłużej pracuję, jest więcej. Nie chcę powiedzieć, że to jest jakoś lawinowo, e, ale tak, są dzieci, od których słyszę, że ja prosiłam, czy prosiłem mamę od dwóch lat i nikt nas, i, i, i nie było czasu i ciągle coś stało na przeszkodzie. Szczególnie kiedy mówimy o dzieciach, które mają tam, nie wiem, trzynaście, piętnaście lat, które już są trochę świadome, ale jeszcze nie mogą prawnie nic zrobić na przykład. Nie? Nie, nie, jakby nie mogą się nigdzie, nie mogą się nigdzie zgłosić. To się ma teraz jakoś tam e, zmienić, bo, bo ma wejść taka ustawa, w której w ramach N F Z-u dzieci powyżej trzynastego roku życia będą mogły korzystać z tej terapii jakoś e, samodzielnie. E, no ale w gabinetach prywatnych to jest niemożliwe. Ten rodzic jest nam, jest nam potrzebny. Zresztą ja uważam, że w ogóle w procesie terapii rodzic jest potrzebny.